Cześć ludziska, jeszcze raz może to do kogoś dotrze. Jeszcze raz, jeszcze raz. Mianowicie nie mogę tego filmiku znaleźć. Pewnie bym go znalazł, jakbym tam poszukał dłużej, ale nawet nie mam ochoty. No. W każdym razie gdzieś tam na X-ie jakiś czas temu, to nie miałem czasu. A dziś mi się tak przypomniało. Najemnik walczący po stronie państwa U z południowej Afryki mówił, że wstydzi się za Europę, bo nie daje broni. Już pomijam fakt, że wszyscy wiedzą o tym, że ci oligarchowie i ta cała wierchuszka, no tam do tych biednych idiotów na froncie to trafia trzydzieści procent przekazywanego zaopatrzenia. I już na zasadzie na czarnym rynku możecie przejść gdzieś tam na informacje Europolu. Rakiety przeciwlotnicze można kupić przekazywane do państwa U. No ale oczywiście to wy macie się wstydzić. Ale ten idiota, on na, po prostu ja poczułem takie obrzydzenie patrząc na tą kreaturę, że się w pale nie mieści, bo wszyscy wiemy, że w R P A um, cały czas jest tak zwane mordowanie burów, nie pigmentododatnich, czyli tych farmerów. I on zamiast to li bronić swoich rodaków, bo tam możecie pooglądać, są filmy, gdzie to się szkolą, tworzą wspólne, nazwijmy to oddziały samoobrony, bo taki burski dom to przeważnie jest takie coś, że jest ta farma, w środku jest bunkier, gdzie na zasadzie są środki łączności i w razie czego, żeby się schronić, gdy farma jest atakowana i na, no, finansują sami, nazwijmy to, oddziały takie samoobrony, szybkiego reagowania, które że z sąsiednich farm się zbierają i na zasadzie lecą z pomocą. Jeżeli zostaną zaskoczeni, no cóż, możecie sobie poczytać o tym, jak wygląda cywilizacja dobra pigmentododatnia. Nawet ta, powiem szczerze, cywilizacja państwa U z tą rzezią wołyńską to w niektórych aspektach się chowa.
No, nie będę tutaj cytował pewnych rzeczy. I oczywiście ten bohater jedzie do państwa U zabijać białych, to znaczy niepigmentododatnich Słowian i zostawia swoich rodaków, a niech pigmentododatni ich wyrżną. A co tam? A tutaj trzeba zabijać tych Europejczyków. I tak samo te środowiska, te O N R, szturmowcy. Oni się chwalą, tam mają jakieś strony, że się chwalą, że spędził tyle i tyle turów w krainie U i zabił tylu i tylu białych, bo białych należy mordować, bo na ich miejsce Putin sprowadza tak zwanych czarnych z Kaukazu. Także się nie martwmy, podmiana populacji trwa. A oni, ci nacjonaliści walczący o niepigmentododatnią rasę, stoją na straży, żeby wszystkich wyrżnąć. I tak samo O N R. I oni są z tego dumni, nie? Oni jeszcze dają przekaz do kobiet, wy się nie martwcie, my wybijemy jak najwięcej tych, jak oni mówią, kacapów, czyli białych Słowian, to będziecie mieć pigmentododatnich. I oni są z tego dumni. I oni namawiają właśnie tych najbardziej, można powiedzieć, rzutkich, najbardziej agresywnych, najbardziej przepełnionych testosteronem, czyli którzy mają chęć do walki, bo walka i seks są połączone w dużej mierze. Na zasadzie, tak pod względem hormonalno-psychologicznym, nazwijmy to. I kierują ich, że mają wyginąć, a zostać tylko tutaj te słabe, zdegenerowane rurkowce, na które taka przeciętna kobieta nie spojrzy, bo jako agentura korzenna ta organizacja O N R i Szturm, ja tak twierdzę, to jest moje twierdzenie, subiektywne, moje zdanie, o w ten sposób, no, zachęca do tego, żeby jak najszybciej, w jak największej większej skali tą populację autochtoniczną Europy niepigmentododatnią wyrżnąć, zdegenerować, bo najbardziej rzutcy pójdą na, za ich propagandą walki o nową Europę. Białych nie będzie. Niepigmentododatnich, przepraszam, nie będzie. Także Oni z tym walczą. Zobaczcie, te wszystkie organizacje już nie mówią o islamizacji Polski, nie mówią o tych innych, czasami gdzieś tam wspomną, gdzie tam. Nie mówią o dzietności, gdzie tam przyjadą pigmentododatni. Ci wszyscy skrajni, którzy odnoszą się niekiedy właśnie do pochodzenia rasowego, tak bardzo swojej rasy w imię interesów korzennych nienawidzą. Bo kiedyś pamiętacie to szturm tak zwany czarny, jak to się tam nazywa? Ta czarna kolumna, czy czarny blok. Szli na Marszu Niepodległości z, z hasłem Europa będzie biała, albo nie będzie jej wcale, albo coś w tym stylu. Dziś oni będą szli mm, z hasłem Europa będzie pigmentododatnia, albo nie będzie jej wcale, bo my wszyscy doprowadzimy do wyginięcia najbardziej męskiej części populacji. Widzicie, jak to działa. I mamy tych wszystkich aktywistów. Ja dziś się patrzyłem, ja się patrzę na nich z pierdolonym obrzydzeniem. Tych jakichś antykomunistów serwackich, co wypisują te swoje brednie, szukając ruskiej agentury. Oni sami, zobaczcie, jako w mojej opinii korzenna agentura nie jadą, żeby tam ginąć. Oni właśnie namawiają do wojny, bo wojna ma jak najwięcej wytłuc tych niepigmentododatnich, a korzenni zleceniodawcy im płacą. I tak samo przecież poczytajcie te strony, nazwijmy to nacjonalistyczne rosyjskie. Taki jest też plan Kremla, ta wojna i ta narracja z dwóch stron jest jednakowa, że trzeba walczyć, trzeba walczyć, jak najwięcej białych wyginąć i do Europy napływa Lampedusa. W zamian, wy się nie martwcie, wy porównajcie jedną rzecz. Porównajcie straty dzienne, to wyjdzie na froncie w krainie U, z skalą sprowadzania pigmentododatnich do Europy. Ja kiedyś tak pamiętam, tak siadłem i się tak, bo były akurat artykuły. Na Lampedusę przybyło tyle i tyle pontonów z tyloma i tyloma ludźmi. I ja zauważyłem analogię, że yy, wtedy akurat mniej więcej tyle samo białych Słowian i tych najbardziej rzutkich białych z Europy ginęło tam na froncie. No i powstaje, co po, wojna powoduje, deficyt facetów. I sobie dalej to dopiszcie. Czy ja mam wszystko mówić? I zobaczmy, teraz wam zaprezentuję taki filmik z Krakowa. Czy ktoś o tym mówi? Czy ktoś o tym walczy? Z tym walczy? Nie, oni walczą za krainę U.
A islamizacja Polski trwa i pod hasłami tego, yy, przepraszam, religi-, religia, jak to powiedzieć? Yy, Nie muzułmanizacja, no nie wiem, może nie wykryję. Polski trwa i te wszystkie organizacje mają to w dupie. Oni się z tego cieszą. To ich bracia. I tak samo zobaczcie jest w Rosji. Przeczytajcie sobie o meczetach w Rosji. A na front wysyłani są biali Słowianie. Tutaj z Europy jadą właśnie te wszyscy, wszyscy idioci przepełnieni jakimiś ideałami, zostawiając tu swoje dziewczyny, zostawiając swoje miejsca zamieszkania, a na to miejsce wchodzą kolejne grupy pigmentododatnich. Tak więc oczekuję dziś, żeby ta korzenna agentura na kolejnym Marszu Niepodległości, ci wszyscy korzenni szturmowcy i jonerowcy szli z transparentem swoich prawdziwych intencji. Europa będzie pigmentododatnia albo nie będzie jej wcale. I krzyczeli do was: no front zabić białego kacapa, biały twój wróg. My wszyscy zginiemy, białych wybijemy. Tu zostaną kobiety i Lampedusa. To jest ich korzenny, pierdolony program. I tych kurwa wszystkich pierdolonych szabesgoły i opłacanych zapewne przez określone agentury należałoby właśnie na ten front wysłać. Niech wyginą, a, a ich kobiety, matki, żony. Ja bym proponował po prostu sprzedać do Afryki. A po co tutaj mają powielać to? Nazwijmy to błąd genetyczny, gdzie to ludzie już są tak skorumpowani, tak zdegenerowani, że nie widzą tego, co nam zagraża, nie widzą tego, co się obok nas dzieje, bo oni chcą gdzieś tam zabijać niepigmentododatnich, bo największym wrogiem jest Europejczyk, jest Słowianin, a im nie przeszkadza. Multikulti. Dla nich to jest wartość, za którą walczą. Szturmowcy, O N R-owcy, skrajni rasiści, oni o to walczą. Więcej pigmentododatnich, mniej Europejczyków. No kurwa! I teraz taki filmik z Krakowa. Obejrz-, obejrzyjcie sobie i się nad tym zastanówcie. Bo kiedyś By jeszcze, czy tam kibice, te właśnie ze środowiska kibicowskiego rekrutują, bo tam wiadomo, najbardziej takie waleczne jednostki wchodzą, które mają potrzebę walki. To oni by, no nazwijmy to, zamiatali po ulicach, tak jak niegdyś. A dziś oni zamiatają białych, niepigmentododatnich na Ukrainie, a za ich plecami. Także ja jeszcze raz powtórzę. No more brothers war. Nie wiem, czy to do kogoś dociera w ogóle. Czy wszyscy są tak zaślepieni, w ogóle nie widzą rzeczywistości, która ich otacza, żyją w jakiejś wirtualnej, która im pokazuje, że ten ruski, który jest takim, taką samą ofiarą tego, to jest ich największy wróg i zaczynają go nienawidzić. No zobaczmy, jaka parodia, że oddziały tych właśnie, no powiedzmy sobie prawdę, um, odnoszących się do idei tego etnonacjonalizmu i rasistowskich, atakują swoich rodaków i mają to za chwałę, że ich zabijają, bo oni dobrze wiedzą, że Kreml, Putin podpisuje cały czas umowy z Azerbejdżanami, Tadżykistanami o nową falę pracowników. No bo jak ci wyginą na froncie, no to trzeba pracowników, nowych facetów. Jak kobiety nie będą mieć facetów, no to trzeba ich sprowadzić. To jest taka parodia, że pod hasłami właśnie walki o Europę doprowadza się do jej unicestwienia. I walcząc niby deklaratywnie o jakiś etnonacjonalizm, tradycyjność, <laughs> wprowadza się multikulti. Także sobie obejrzyjcie ten film z Krakowa. No, może was zaskoczy, może nie. O, rozglądnijcie się po ulicach i zobaczcie, co jest problemem. No ale oni już chcą was wysyłać, tak? Ta, ta cała korzenna agentura, ci wszyscy szabesgoje. Bo celem jest eliminacja was jako niepigmentododatnich autochtonów i wprowadzenie planu Kalergiego. No ale Co ja mogę? Ja mogę to gadać. I tak wszyscy, wszyscy są na emocjach, a nie patrzą się tak jakoś racjonalnie. A prawdziwy wróg jest zawsze na tyłach. I to jest wróg najgorszy, bo kieruje do walki, powoduje w imię jakichś ideałów śmierć, a, jedna, a tak naprawdę wbija nóż w plecy. Także zobaczcie sobie ten filmik. Zostawię go już bez większego komentarza. Kraków. To jest Kraków.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا.
الله أكبر. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. الله أكبر.
ويقول المولى عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. أرى وجوها تحب ما يرضي الله سبحانه وتعالى. وقال رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة.